23-latka przywozi do szpitala swoją 3-letnią córeczkę, bo przewróciły się na rowerze i dziewczynka mocno się poturbowała. Małej pacjentce i jej mamie towarzyszy chłopak kobiety, z którym ta spotyka się od roku. Mężczyzna nie wie, że dziecko jest owocem gwałtu. Mama pacjentki spotyka w szpitalu gwałciciela, który nigdy nie został złapany. Kobieta jest w szoku. Tymczasem wpada na 35-latka przed salą.
Nie pamiętasz mnie?
My się znamy?
Dla 23-latki spotkanie z gwałcicielem jest bardzo bolesne. Chce jak najszybciej zabrać ze szpitala swoją córeczkę.
Ale nie może pani zabrać dziecka, jest w trakcie badań. Panie doktorze. No i mamy problem, no mama dziewczynki zabrała ją teraz z sali.
Tak, co się dzieje? No i co się dzieje, proszę pani?
Ma pan ten wypis?
Ale proszę pani, spokojnie, proszę posłuchać. Córeczka ma teraz uraz główki. Prawdopodobnie doszło też do złamania rączki. No nie wypuszczę jej w takim stanie ze szpitala.
Przełożona pielęgniarek zabiera 3-letnią pacjentkę do pracowni rentgenowskiej. Jej roztrzęsiona mama dzwoni do swoich rodziców. Tylko oni wiedzą o gwałcie. Dziewczyna potrzebuje ich wsparcia.
Proszę, przyjedź do szpitala na Biskupińską.
No ale coś jest nie tak, bo widzę, że płakałaś.
Nie, nie płakałam.
Kobieta nie potrafi poradzić sobie z emocjami po spotkaniu z gwałcicielem.
Patryk, proszę.
Nie chce, żeby jej chłopak dowiedział się prawdy o tym, co ją spotkało.
Patryk, proszę cię.
Kochanie, no ale nie mogę zostawić cię w tym momencie samej.
Patryk, ja nie będę sama. Zaraz przyjadą moi rodzice.
Już kompletnie nic z tego nie czaję. Dlaczego ona mnie tak odtrąca? Zresztą nie pierwszy raz między nami stawia nagle taką ścianę. Już sam nie wiem, co mam robić.
To jest złamanie kości promieniowej na odcinku dystalnym i niestety jest to złamanie z przemieszczeniem. Obawiam się, że konieczny będzie ortopedyczny zabieg zespolenia kości.
Tymczasem do szpitala docierają dziadkowie dziewczynki. Kiedy ich córka została zgwałcona i okazało się, że urodzi dziecko, udzielili jej wsparcia.
Mamo, ale mamo, on tu jest, ja go widziałam.
Ale kochanie, dlaczego ty jesteś taka zdenerwowana?
Mamo, ten mężczyzna.
Ale
Ten mężczyzna, rozumiesz? Który mnie...
co?
Księżniczka Dagmara życzy sobie...
O, on?
A wam co się stało? Co się dzieje?
On tutaj jest.
Jak to? Jak to? To on tutaj? Jesteś tego pewna?
Ten facet, który ją zgwałcił.
Tak, tato.
Zabiję.
Wiktor, daj jej spokój.
Tak.
Wiktor!
Ojciec dziewczyny jest wściekły. Chce natychmiast odnaleźć mężczyznę, który przed 4 laty zgwałcił jego córkę.
Wiktor! Wezwać policję.
Policję mieli 4 lata, nic nie zrobili.
Przecież wiesz, że zrobili wszystko, co mogli.
Rozumiesz? Co zrobili? Jakby zrobili to, co trzeba, to nie chodziłby na wolność.
Wiktor, proszę cię.
On zgwałcił naszą córkę, rozumiesz? Dotarło to do ciebie, a Dagmara pomyślałaś o niej?
Wiktor, proszę cię. Co ma Dagmara do tego?
No.
Matka dziewczyny zdecydowała się wezwać policję. Boi się, że jej mąż straci panowanie nad sobą i dojdzie do tragedii. Tymczasem do szpitala wraca chłopak dziewczyny.
Pani Natalio, rozmawiała pani z Dorotą? Mogę do niej teraz pójść?
Patryku, uwierz mi, to nie jest najlepszy moment. Lepiej jedź do domu.
No ale co się dzieje?
Zadzwonię do ciebie. No nic się nie dzieje.
Ma mnie pani za idiotę, przepraszam bardzo. Przecież widzę, że coś jest nie tak. Z kim pani przed chwilą rozmawiała?
Ale uspokój się.
Kogo Dorota rozpoznała? Co tu się dzieje do jasnej cholery?
Nic się nie dzieje. To było ponad 4 lata temu. No Dorota spotkała tutaj kogoś.
4 lata temu?
Tak.
To jeszcze mi pani powie, że to jest może ojciec Dagmary.
No tak.
I co, spotykają się za moimi plecami, a może chcą do siebie wrócić, hmm?
Patryk, on ją zgwałcił. Patryk, poczekaj, proszę cię. Musisz jej teraz pomóc. Patryk, jak nie ty, to kto? Patryk, nie możesz jej przecież tak zostawić.
Mamo, naprawdę nie wiesz, gdzie jest tata? Próbowałam się do niego dodzwonić. Mamo, to jest psychopata.
A, kochanie, spokojnie, ja już wezwałam policję, nic się nie dzieje.
Jak, mamo, jak to wezwałaś policję? Ja naprawdę nie chcę z nikim o tym rozmawiać, nie rozumiesz?
Dziewczyna jest wściekła na matkę za to, że wyjawiła jej tajemnicę. Nie chciała, żeby ktokolwiek dowiedział się o tym, że została zgwałcona.
Dorota, zaczekaj, proszę, porozmawiajmy.
Patryk, ale o czym ty chcesz rozmawiać?
O tym, co zrobił ci ten gnojek.
Naprawdę? Naprawdę mam ci opowiedzieć, jak było?
Nie, ale możesz dać sobie pomóc.
Patryk, ale mnie się nie da pomóc, ty tego nie rozumiesz?
Pozwól mi chociaż spróbować.
Sobota, wieczór, około 22, park przy przystanku autobusowym. Szedłeś za nią. Rozstała się z koleżankami, a potem co? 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 Przypomniałeś sobie teraz? Już pamiętasz? Tak? Jadą o ciebie. Teraz ci to...
Powiedziałem, że się do... Stój, stój, gnoju. Harry Potter.
Ty, Patryk, Patryk, łap go, łap go!
Stój.
Panowie, to on, ten gwałciciel! On zgwałcił moją córkę!
Może to dziwnie zabrzmi, ale naprawdę cieszę się, że spotkałam tego mężczyznę tutaj w szpitalu. Wiem, że zostanie w końcu ukarany za to, co mi zrobił. Patryk powiedział, że tego dopilnuje. Ufam mu i wiem, że w końcu mogę przestać się bać.